Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale. Dziś zaczynamy nietypowo, bo z B M W, ale nie to auto jest gwoździem dzisiejszego programu. Mianowicie dzięki uprzejmości Porsche Centrum Poznań dostaliśmy do przetestowania Macana cztery, czyli auto w pełni elektryczne. Jedziemy po nie i zaraz zaczynamy nagrywać. Zapraszam. Autko odebrane, więc zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia materiału z Porsche Macan cztery. Jak już pewnie zauważyliście, autko ma zielone tablice rejestracyjne. Co to oznacza? A oznacza to to, że jest w pełni elektrycznym. Tak, teraz Macan jest już dostępny tylko w wersjach elektrycznych i są dostępne wersje Macan, Macan cztery, którego mamy, Macan cztery S oraz Macan Turbo. Jeśli chodzi o nowego Macana względem poprzednika, to wymiary również zmieniły się, ponieważ nowy Macan jest dłuższy o niespełna sześć centymetrów i ma czterysta siedemdziesiąt osiem centymetrów długości. Szerokość z kolei wzrosła o niecały centymetr, wysokość o około dwa i pół centymetra i w tym momencie wynosi sto sześćdziesiąt dwa centymetry. Natomiast rozstaw osi zwiększył się aż o dziewięć centymetrów i na chwilę obecną ma dwieście osiemdziesiąt dziewięć centymetrów. Nowego Macana nie sposób pomylić z poprzednikiem, chociażby dlatego, że przednie reflektory przypominają teraz bardziej te z Taycana niż z Macana. Oczywiście te u góry służą do jazdy dziennej, natomiast światła mijania oraz drogowe znajdziemy pod spodem. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale mi do gustu przypadł ten dolny zderzak, który jest właśnie tak jakby wydłużony i dodaje temu autu mega sportowego charakteru. Jeśli chodzi o boczną linię tego auta, to z pewnością nowa wersja wygląda bardziej już jako wersja coupe niż hatchback. Całym dopełnieniem bocznej wizualizacji tego auta są z pewnością te dwudziestodwucalowe felgi, które z przodu mają szerokość dwieście pięćdziesiąt milimetrów, natomiast z tyłu mają dwieście dziewięćdziesiąt pięć milimetrów szerokości. Jeśli chodzi o zmiany stylistyczne z tyłu, to właśnie tak jak sobie wspomnieliśmy, tylna szyba jest pod większym kątem, że to auto po prostu przypomina teraz bardziej wersję coupé niż hatchbacka. Oczywiście tylny pas świetlny pozostał pozostał, ale z kolei zmieniły się właśnie delikatnie przeprojektowane tylne lampy. Przejdźmy sobie do bagażnika nowego Macana, a mianowicie bagażnik ma w tym momencie czterysta osiemdziesiąt litrów pojemności, natomiast gdy złożymy tylne siedzenia, mamy dostępnych tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem litrów pojemności. Nasza wersja dodatkowo jest wyposażona w rozkładany hak. Oczywiście nasz Macan wyposażony jest również w zawieszenie pneumatyczne, więc znajdziemy tutaj przycisk do opuszczania tylnego progu załadunkowego, aby coś łatwiej załadować. Jak to przystało na auto elektryczne, dostajemy gustowną walizeczkę, a w walizeczce wszystko, co potrzebujemy, aby to auto naładować, czyli ładowareczka, przejściówki dwieście trzydzieści oraz tak zwana siła czterysta. Dlaczego wspomniałem, że tylny bagażnik? Ponieważ to auto, jak na auto elektryczne przystało, nie posiada tradycyjnego silnika spalinowego, więc zostaje nam więcej miejsca i również z przodu mamy taki bagażniczek zakupowy. Jeśli chodzi o ładowanie tego auta, to zarówno z prawej, jak i lewej strony znajdziemy właśnie porty, aby to auto naładować. Obejrzeliśmy sobie autko z zewnątrz, więc zapraszam Was serdecznie do środka. Pierwszym oczywiście ekranem jest tablica przyrządów, którą konfigurować możemy dosłownie do woli, w zależności co chcemy, aby auto nam wyświetlało. Sposobów konfiguracji jest naprawdę dziesiątki. Oczywiście, jak na Porsche przystało, przycisk do uruchamiania pojazdu również znajduje się po lewej stronie. <clears throat> Dźwignia do zmiany biegów, jak już właśnie znamy z, model, z modelu Taycan, znajduje się zaraz między ekranami. Z kolei na środkowym ekranie doskonale nam znany system infotainment z poprzednich wersji oraz ten właśnie trzeci ekran przed pasażerem, który jest praktycznie odzwierciedleniem środkowego i pasażer z tego miejsca może właśnie zarządzać również wszelkimi aplikacjami, ustawieniami oraz całym systemem infotainment. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest również wybór tematów, czyli tak zwanych motywów oświetleniowych. Wtedy na wszystkich właśnie tych monitorach kolory Zmieniają wam, nam się właśnie na takie oraz również istnieje możliwość, aby sparować je z oświetleniem ambient. Mianowicie kliknijmy sobie to i właśnie teraz te wszystkie paski oświetleniowe również przechodzą nam właśnie w ten tryb tematu. Słuchajcie, oczywiście na temat asystentów jazdy nie będziemy się rozwijać, ponieważ wygląda to praktycznie identycznie jak we wszystkich innych autach. Jeszcze zapomniałem dodać, że oczywiście mamy tutaj również wyświetlacz przezierny, ale chwała tutaj Porsche właśnie za to, że nie jak inne marki zostawili cały czas po prostu takie dotykowe, najważniejsze sterowania klimatyzacją, ogrzewaniem, wentylowaniem foteli, podgrzewaniem właśnie szyb. I jest to nadal tutaj umieszczone jako przyciski, chociaż dotykowe, ale po prostu przyciski, a nie musimy, jak właśnie w niektórych markach, grzebać w systemie infotainment. Co mnie pozytywnie tutaj zaskoczyło, to właśnie ta ogromna przestrzeń. Raz, że na kubki, dwa, tam mamy możliwość ładowania telefonu bezprzewodowo. Wspomnieliśmy sobie również o tym, że nasz Macan ma zawieszenie pneumatyczne, a więc mamy również możliwość regulowania wysokości podwozia. I mianowicie tym pokrętłem, tak jak właśnie w innych modelach Porsche, możemy sobie sterować. Mamy cztery tryby: Sport Plus, Sport, Normal oraz Offroad. W trybie Offroad zawieszenie podnosi nam się i ze stu osiemdziesięciu czterech milimetrów wysokości uzyskujemy dwieście dwadzieścia cztery milimetry, czyli zawieszenie podnosi się o cztery centymetry. Nasza wersja również wyposażona jest w otwierany oraz uchylany dach panoramiczny. Jeśli chodzi o wykończenie oraz wykonanie nowego Macana, to zarówno w innych przypadkach, jak i w tym nie ma powodu, aby do czegokolwiek się doczepić. Mamy tutaj sportowe fotele skórzane z opcją wentylacji oraz podgrzewania, z pięknie wytłoczonymi herbami na zagłówkach. Praktycznie z każdej strony, oczywiście jest to opcja za dodatkową opłatą, otacza nas właśnie ta miękka Skóra zarówno na desce rozdzielczej, jak i po prostu całych drzwiach. Jeśli chodzi o ilość miejsca w Macanie, to powiem Wam tak. Na pewno, umówmy się, nie jest to S U V wielkości Rolls-Royce'a Cullinana. W tym momencie przedni fotel ustawiony mamy tak dla kierowcy o wzroście stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, natomiast ilość miejsca z tyłu moim zdaniem nadal jest imponująca. Tym bardziej, że tylna kanapa jest pod takim właśnie delikatnym kątem, co poprawia po prostu warunki podróżowania. Zostały nam jeszcze dwa tematy do poruszenia, jeśli chodzi o Macana. Mianowicie zasięg. Samochód ten wyposażony jest w baterię o pojemności stu kilowatogodzin. Według danych producenta na jednym ładowaniu przejedziemy około sześciuset kilometrów. Drugim tematem jest jego cena. Otóż za podstawową wersję Macana cztery zapłacić musimy trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Jeśli dodamy kilka takich opcji wedle uznania, załóżmy panoramiczny dach, oczywiście obszywana deska rozdzielcza skórą, felgi, hak, inne właśnie elementy wyposażenia, no to myślę, że czterysta pięćdziesiąt tysięcy również nie jest tutaj problemem, aby tę kwotę osiągnąć. Jeśli chodzi o samą jazdę nowym Macanem cztery, to yy, ośmielę się o przyrównanie tego auta do go-kartu. A to dlaczego? Oczywiście nie ujmując nic temu autu, ponieważ mamy tutaj świetną pozycję za kierownicą i sprawia wrażenie, jakbyśmy nie kierowali S U V-em, lecz właśnie takim super wyciszonym oraz zabudowanym go-kartem. Po prostu ma się wrażenie, jakby kierowało się autem osobowym typu Taycan. Poza tym myślę, że nie zary-, nie zaryzykuję tutaj stwierdzenia, iż jest to najlepiej prowadzący się elektryk na rynku, ze względu między innymi na swoje korzenie marki, ponieważ Porsche zawsze słynęło ze świetnych warunków jezdnych, z układu kierowniczego, z zawieszenia, z tej po prostu precyzji jak w szwajcarskim zegarku, gdzie każda część współgra ze sobą w sposób taki, aby dać kierowcy poczucie bezpieczeństwa. Jeszcze jedną fajną rzeczą, która myślę, że została zapoczątkowana w modelu Taycan, to mianowicie, o, teraz właśnie tym pokrętłem na kierownicy zmieniliśmy sobie ustawienia pojazdu w tryb Sport Plus, co włączyło nam system już Electric Sport Sound, czyli dźwięk z głośników, oczywiście sztucznie emitowany, lecz jak to przystało na elektryka, jest to dźwięk moim zdaniem jakbyśmy startowali statkiem kosmicznym z dawnych kreskówek. Dzięki Bogu nie ma tutaj emitowanych dźwięków V sześć czy V osiem, ponieważ to już by była chyba największa bzdura, lecz ten dźwięk naprawdę, uwierzcie mi, że pasuje do tego auta perfekcyjnie. Mam nadzieję, że mikrofon odbierze na tyle ten dźwięk, że uda Wam się to usłyszeć. O, zarówno właśnie przy przyspieszaniu, jak i hamowaniu słychać właśnie ten charakterystyczny dźwięk zarówno wewnątrz, jak i zewnątrz. A więc przejdźmy sobie do podsumowania. Moim zdaniem jest to na pewno jedno z najładniej prezentujących się aut elektrycznych dostępnych obecnie na rynku. Punkty, jakie przemawiają za nim, to z pewnością dopracowanie, wykonanie oraz sama radość z jazdy. To auto jest po prostu jak dobrze skrojony garnitur. Czujesz się w nim wyśmienicie. Wiesz, że to auto nie zaskoczy Cię w sposób negatywny, a jedynie w pozytywny. Także jeśli w przyszłości będę rozważał zakup auta elektrycznego, to z pewnością padnie ta decyzja właśnie na Macana cztery. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba oraz łapkę w górę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!